Grupa Azoty Chemik Police ma na swoim koncie pokaźny komplet trofeów. Drużyna po raz dziesiąty zdobyła jedno z dwóch najbardziej prestiżowych trofeów w polskiej siatkówce – Tauron Puchar Polski. Sportowego sukcesu zawodniczkom pogratulował partner główny, czyli Grupa Azoty Police.
Dzisiaj możemy świętować e, e, wszyscy razem zdobycie tego pucharu i cieszę się, że, że puchar jest w rękach Chemika Police i potwierdziliście po raz kolejny to, że klub potrafi stanąć na wysokości zadania i pokazać wszystkim, gdzie, gdzie jest ich miejsce, tak?
Przypomnijmy, że w minioną niedzielę w finałowym meczu rozegranym w Nysie Policzanki przegrywały w finale Pucharu Polski zero do dwóch w setach, ale wygrały spotkanie po tiebreaku, pokonując L K S Commercecon Łódź trzy do dwóch.
Dobry pierwszy mecz na przetarcie ten półfinał, zagrałyśmy bardzo dobre spotkanie. No i czekałyśmy, nie ukrywam, na rozstrzygnięcie tego drugiego półfinału, gdzie tak naprawdę L K S też minimalnie wygrał. Grał bardzo dobre zawody. Zespół z Łodzi, jak i z Rzeszowa. Także to naprawdę było sportowe widowisko. My cierpliwie czekałyśmy, przygotowałyśmy się, no i w niedzielę, nie ukrywam, siatkówka oczywiście też miała bardzo duże znaczenie, ale myślę, że bardziej gdzieś tam charakter i to mentalne przygotowanie i myślę, że tym przede wszystkim wygrałyśmy i tą kropkę nad i postawiłyśmy.
Podczas spotkania siatkarki otrzymały kwiaty i dyplomy, natomiast członkowie zarządu Grupy Azoty Police okolicznościowe koszulki z napisem dziesiąty Puchar Polski. To pierwszy sukces zespołu w tym sezonie i pierwszy triumf nowego trenera Radosława Wodzińskiego. Warto wspomnieć, że Grupa Azoty Chemik Police jest jedyną polską drużyną, która w tym sezonie pokonała L K S Commercecon Łódź. We wtorek zaczęła się decydująca faza rozgrywek Tauron Ligi. Zapowiada się emocjonująca walka o mistrzostwo. Grupa Azoty Police jako partner główny daje drużynie poczucie stabilizacji, co przekłada się na możliwość dalszego rozwoju i osiągania kolejnych sukcesów.